W tym miejscu będą pociągi przeglądane, będą dokonywane drobne naprawy, ale przede wszystkim będą przygotowane pociągi do bezpiecznego transportu pasażerów, którzy bardzo chętnie korzystają z kolei w Małopolsce. Widzimy, że również infrastruktura kolejowa na torach, na dworcach, przystankach rozwija się i my jako Małopolska, jako samorząd województwa małopolskiego bardzo mocno inwestujemy również w gałąź gospodarki, jakim jest kolej, i chcemy, aby Małopolska, chcemy, aby koleje regionalne bardzo mocno inwestowały i rozwijały się po to, aby transport był szybki, bezpieczny i przewidywalny w Małopolsce.
To będą też korzyści wynikające z zatrudnienia pracowników. To są korzyści też wizerunkowe dla naszego miasta, miasta Oświęcimia, do którego przyjeżdża przecież cały świat.
Dzięki tej inwestycji będziemy mogli dokonywać przeglądów, bieżącego utrzymania posiadanego taboru, z którego korzystają miliony pasażerów Kolei Małopolskich, ale także nawiązać współpracę z przewoźnikami, naszymi partnerami biznesowymi. I takie zaplecze jest bardzo ważne, aby operacyjność każdego taboru była jak najbardziej i najbardziej efektywnie wykorzystana, jeśli chodzi o funkcjonowanie spółki korporacyjnej, ale także ofertę, którą przekładamy pasażerom, czyli naszym klientom, czyli mieszkańcom małopolskim, turystom, którzy licznie odwiedzają nasz region.